Grupa Pracuj jest ekspertem w obszarze rekrutacji online w Polsce i na Ukrainie. Od roku dwutysięcznego łączymy kandydatów i pracodawców, dostarczając im nowoczesne narzędzia rekrutacyjne. Pojawienie się portalu Pracuj kropka p l w roku dwutysięcznym całkowicie zmieniło proces rekrutacji w Polsce. Weszliśmy w dwudziesty pierwszy wiek i przenieśliśmy ten proces z papieru do internetu. Do tej pory zaufało nam czterdzieści tysięcy firm i miliony kandydatów, a liczby te wciąż rosną.
Na przestrzeni ostatnich kilku lat bardzo mocno zmieniło się korzystanie z serwisów internetowych. My musimy nadążać technologicznie nad zmianami, które panują na rynku. Dodatkowo jesteśmy firmą, która przetwarza bardzo dużo danych, a w związku z wejściem RODO musieliśmy dostosować się do nowych wymagań. Szukaliśmy rozwiązania, które będzie elastyczne, będzie bezpieczne i pozwoli nam na rozwijanie naszych produktów.
Szybko okazało się, że Microsoft Azure ze swoimi usługami idealnie spełnia nasze potrzeby. Naszą migrację rozpoczęliśmy od znalezienia odpowiednich partnerów. Udało nam się znaleźć dwóch, T I D K i Beyond kropka P L. Rozpoczęliśmy od prostych usług Azure Web Apps. Potem przeszliśmy do prac bardziej zaawansowanych. Zaczęliśmy pracę z Azure Kubernetes Services, S Q L Data Warehouse, Databricks i Data Lake Store. Dzięki przejściu do chmury uzyskaliśmy dostęp do bardzo wielu usług, które możemy teraz wykorzystywać w nowych projektach i sprawdzać nowe technologie. Automatyczna infrastruktura aktualizuje się sama. To nam uwolniło około trzydzieści procent naszego czasu, więc możemy zająć się innymi zadaniami. Nasze zespoły produktowe są teraz bardziej samodzielne, więc mogą tak naprawdę szybciej dostarczać aplikacje na produkcję. W niektórych przypadkach jest to nawet siedem razy szybciej.
Każdego miesiąca generujemy i dostarczamy ponad siedemdziesiąt pięć milionów rekomendacji ofert pracy. Dla nas oznacza to, że nasze algorytmy muszą błyskawicznie dopasowywać się i reagować na zmieniające się oczekiwania kandydatów i dostarczać im najlepsze oferty pracy. Dzięki migracji do Azure skróciliśmy czas potrzebny do wygenerowania tych rekomendacji o ponad osiemdziesiąt procent, jednocześnie podnosząc poziom dopasowania.
RODO postawiło przed naszą organizacją wiele wymagań zarówno procesowych, jak i bezpieczeństwa infrastruktury. Data Lake Store jest zintegrowany z Azure Active Directory, co nam pozwala na pełną kontrolę dostępową do tak dużej ilości danych, co wcześniej w ogóle nie było możliwe.
Naszą misją jest pomaganie ludziom w znalezieniu lepszej pracy. Aby to realizować, potrzebujemy odpowiednich narzędzi. Chcemy, aby to właśnie Microsoft Azure wspierał nas w tym przez najbliższe lata.